Cześć kochani, dzisiaj jestem trochę chora, więc będę mało mówić, ale chcę Wam pokazać prostą fryzurę, prosty sposób, w który możecie podnieść swoje włosy tak, żeby nadawały się na wyjście, na każde wyjście tak naprawdę. Będziecie do tego potrzebować kokówki, tak Danielku, kupiłam już kokówkę, e, sprayu do włosów, jakiegoś w miarę mocnego e, i ozdobnej opaski. Nie musi być taka z piórami, może być jakakolwiek opaska, która Wam się podoba. Zaczynamy. Będę podnosić włosy partiami właśnie za pomocą tej kokówki. I e, będę pracować takimi partiami od samego dołu do góry. Ok, teraz mam tutaj wielkie włosy. Które delikatnie, bardzo delikatnie sobie szczeszę do tyłu. E, I powiem Wam, że kokówka rzeczywiście działa. No moje włosy są zdecydowanie odbite od nasady. I teraz pokażę Wam, jak bardzo łatwo je spiąć. Nieważne, czy macie włosy długie, czy krótsze, czy są falowane, czy, czy proste. Ja w tym momencie mam takie nijakie pogięte. No najważniejsze, żeby je tutaj podnieść, żeby nie były takie płaskie. Teraz będę je spinać w taki niski kucyk, którego jednak nie ścisnę za mocno, żeby właśnie nie przyklapnąć tej fryzury. Będę teraz tutaj luzować tą górę. I trik polega na tym, żeby ścisnąć te górne tutaj partie. I zobaczycie, co się dzieje. Kiedy ściskam te górne partie w kucyku, on się trochę podnosi i tutaj w całość się podnosi wtedy. Powiem Wam, że tutaj ten tapir może być nawet dosyć niedbały, bo chodzi o to, o efekt końcowy. Jest zaraz gotowe, tylko jeszcze nałożę tą opaskę, którą mam z GoFavor i uklepię te włosy, które są z przodu. Tak, żeby z tyłu mi powstała właśnie ta banieczka, a z przodu ma być płasko. Oczywiście możecie sobie obwiązać gumkę pasemkiem włosów. Ja tego nie będę robić, bo mam gumkę pod kolor. Efekt, to jest fryzura, która zajęła mi, nie wiem, chwilę tak naprawdę, dwie minuty. Napiszcie, co sądzicie, czy Wam się podoba. I do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!